Waldemar Uberna, witam Państwa w najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News. Wspólny słubicko-frankfurcki projekt Mobilne Dwumiasto, który wystartował w maju 2024 roku i planowany jest do końca października 2026 roku, składa się z wielu etapów. Za nami m.in. pikniki obywatelskie, posiedzenia wspólnej komisji rad miejskich i ciekawe warsztaty. Zapraszam na film. Słubice i Frankfurt nad Odrą wspólnie realizują projekt Mobilne Dwumiasto. W ramach tego projektu w Słubicach miały miejsce praktyki urbanistyczne studentów i doktorantów oraz wykładowców z Politechniki Poznańskiej i Uniwersytetu w Cottbus.
To jest fantastyczny projekt. On jest realizowany w ramach dużego projektu polsko-niemieckiego, mobilnego dwumiasta. I w ramach tego projektu udało nam się, ale też na podstawie porozumienia, które podpisaliśmy z Politechniką Poznańską współpracy, udało nam się zorganizować tygodniowe warsztaty urbanistyczne. Na tych warsztatach mamy dwie grupy, grupę studentów z Politechniki Poznańskiej z Wydziału Architektury i grupę z Uniwersytetu Technicznego w Cottbus. Fantastyczne moim zdaniem przedsięwzięcie, 33 studentów z wykładowcami, opiekunami, więc to jest ciekawe przedsięwzięcie, inne spojrzenie zupełnie na nasze miasto. Fachowców przyszłych, wizjonerów, nieobarczonych jeszcze tym ciężarem przepisów, możliwości bądź nie, pod opieką absolutnie fachowych wykładowców. Wydaje się, że są bardzo zadowoleni z tej wizyty u nas. Miałam takie głosy, że nasze miasto im się podoba, przede wszystkim skala tego miasta. My być może tego nie dostrzegamy, borykamy się na co dzień z różnymi wyzwaniami dnia codziennego, ale skala miasta tak zwanego 15-minutowego, gdzie swobodnie, mimo wszystko na piechotę, rowerem możemy się przemieszczać, gdzie dostrzegana jest duża ilość zieleni i fenomenalna też rzecz, jaką jest tam multikulturowość, którą mamy. My nie zawsze to doceniamy, ale to jest ogromny potencjał naszego miasta i myślę, że też warty do wykorzystania.
Gościmy teraz w ramach tego projektu studentów z Poznania, z Politechniki i z BTU Cottbus. I oni przez cały tydzień razem ze sobą odkryli nasze dwumiasto.
Wypracowali swoje wizje i jesteśmy bardzo ciekawi, ponieważ mamy, tak jak mówisz, ten projekt Mobilne Dwumiasto i możemy ich wizje i ich też krytyczne pytania łączyć do tego projektu i do tych koncepcji, które właśnie teraz wypracujemy. W ramach naszego projektu mamy przez kolejne 1,5 roku mamy możliwość, żeby dalej współpracować z uczelniami. Więc chcę im też dzisiaj powiedzieć, że jesteście mile widziani, żeby powrócić może w następnym semestrze, zobaczyć, co my do tego momentu nam się udało wypracować, co może też częściowo zrobiliśmy z ich pomysłami i dalej tutaj badać i pracować z nami.
Przede wszystkim, jeśli mówimy o, powiedzmy, komunikacji tych dwóch miast, o połączeniu ich, to tu już jest właśnie to fajne, że sam ten projekt łączy ludzi z dwóch uczelni, z Cottbus i z Poznań, a w ramach tej międzynarodowej grupy są osoby z, nie wiem, 15 krajów, bo jest i są i oczywiście z Niemiec, z Polski, ale też z Ukrainy, z Białorusi, z Mołdawii, z Kosowa. Są też z innych kontynentów, ze Stanów Zjednoczonych, z Ekwadoru, z Brazylii, z Birmy, z Pakistanu, z Indii. Także grupa jest multikulturowa i dzięki temu projektowi zawiązili swoje kontakty, pracując nad jedną rzeczą i co jest dobre, że pracują w tym mieście na bieżąco przez jeden tydzień i byli totalnie w tym właśnie, co robią. Skupiali się tylko na tej jednej rzeczy. I efekt jest oszałamiający, bo mamy też studentów na uczelni, którzy pracują nad tym samym tematem i przez 2 miesiące efekt, który osiągnęli dotychczas, nie jest tak imponujący jak to, co tutaj ci studenci przygotowali. Trzeba też wziąć pod uwagę różnice kulturowe nawet, tak? Także to jest nie tylko jakby już spojrzenie na przestrzeń, jakby wyobrażenie o geometrii, o semantyce właśnie tej przestrzeni, w którą oni analizują i później na bazie tego kreują swoje projekty. Ale właśnie ten ładunek kulturowy, który każdy od siebie wnosi, no, bardzo urozmaica te efekty, które są tutaj pokazane właśnie na tych kolażach.
Praktyki pozwoliły młodym ludziom, studentom architektury i urbanistyki spojrzeć na nasze dwumiasto z innej perspektywy, dając szansę stworzenia wizjonerskich projektów, które w przyszłości mogą uzupełniać koncepcję zagospodarowania naszego dwumiasta.
Stowarzyszenie Talenciaki zorganizowało kolejną lekcję regionalną, tym razem dla uczniów ze szkół podstawowych gminy Słubice.
Stowarzyszenie Kreatywności i Edukacji Talenciaki w Słubicach dziś organizuje kolejną lekcję. Mamy w zasadzie taki maraton od 2 dni lekcji dla wszystkich uczniów szkół podstawowych w gminie Słubice. Dzisiaj przyjechali do nas uczniowie z Kunowic i z Golic, mieliśmy autokar. Najpierw była taka wycieczka autokarowa i wycieczka piesza krajoznawcza po Słubicach. Byliśmy między innymi na stadionie, a później zwiedzaliśmy pomniki tutaj okoliczne. Za chwileczkę będziemy kontynuowali tę wycieczkę, a teraz jesteśmy na lekcji regionalnej, czyli lekcji, którą zatytułowaliśmy 80 lat Słubic. Wielka historia, mała ojczyzna. Mała ojczyzna, chcemy po prostu budować tożsamość u tych młodych ludzi. Chcemy im pokazać, że tutaj są miejsca wyjątkowe. Miejsca, w których się urodzili, zostaną na zawsze ich małą ojczyzną. Będą nosili to w sercu. Robimy to w sposób taki atrakcyjny, żeby im się podobało. Dotykają tej historii. Ta historia jest na wyciągnięcie ręki. Jesteśmy w dziale regionalnym biblioteki, gdzie jest mnóstwo pamiątek dotyczących właśnie historii miasta. Oni mogą to zobaczyć, mogą to dotknąć, mogą się pobawić. Mamy też mapy, mapy z kodami QR. Dużo się dzieje, myślę, że atrakcyjnych rzeczy i myślę, że te lekcje właśnie mają pokazać, że nawet lokalna, współczesna historia jest ciekawa i warto ją znać.
Myślę, że dzieci, szczególnie z okolicznych wiosek, powinny tutaj uczestniczyć w takich lekcjach, ponieważ one nie wiedzą, gdzie jest tutaj ich lokalna tradycja, bo na wioskach to jednak jest dużo mniej takich historycznych tematów. Bardziej tam z ludźmi się spotykają, natomiast tutaj mogą pomacać historii, mogą zobaczyć pamiątki, mogą ciekawie tą lekcję odbyć dzięki tutaj koleżankom ze Stowarzyszenia Talenciaki. Bardzo fajna mapka, ciekawie pokazana, kody QR, dzieciaki to lubią teraz, takie nowoczesne metody do tego, żeby skorzystać z ciekawostek, tak. Generalnie jesteśmy zadowoleni, natomiast ja ze swojej strony osobistej też bardzo jestem zadowolona i ciekawa, bo to jest moje miasto, ja jestem słubiczanką z krwi i kości, chodziłam do szkoły zabytkowej numer 1, opowiadałam swoje historie dzieciom również. Milion godzin spędziłam na stadionie jako sportowiec, więc myślę, że jest to dla nich ciekawe.
Zaskoczył mnie wmurowany w chodnik fragment upamiętniający człowieka, który został zamordowany w W 1944 roku przez Niemców.
A jakie jest twoje ogólne wrażenie na temat tych lekcji? Uważasz, że one są potrzebne, wnoszą coś do takiego waszego edukacyjnego życia?
Tak, uważam, że są potrzebne, bo warto jest wiedzieć coś o miejscu, w którym się mieszka, o swojej małej ojczyźnie.
Dzisiaj spotykamy się z uczniami z Kunowic oraz z Golic. Kończymy nasz projekt 80 lat Słubic, ale tak jak już Pani wspomniała, mamy mnóstwo planów na przyszłość. Cały czas w naszych działaniach staramy się sprostać oczekiwaniom i potrzebom dzieci, tak? Nasze Stowarzyszenie Edukacji i Kreatywności. I takimi najbliższymi naszymi planami na przyszłość to jest organizacja półkolonii dla dzieci. W lipcu ruszają półkolonie, na których będziemy rozwijać talenty, zainteresowania dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Będzie mnóstwo warsztatów, będą 3 wycieczki autokarowe, będą warsztaty malarskie, robienie aniołów, warsztaty lawendowe, więc na wakacje będzie się działo.
Historia i jej regionalne oblicza nie tylko wzmacniają wiedzę młodych ludzi, ale również budują tożsamość kulturową od najmłodszych lat, a Stowarzyszenie Talenciaki poprzez lekcje regionalne to poczucie tożsamości wzmacnia. Święty Florian był dowódcą rzymskiej straży pożarnej, stąd jego związek z ogniem i strażakami. Święto Floriana, a więc Dzień Patrona Strażaków, obchodzony jest 4 maja i w tym dniu strażacy, zarówno zawodowi, jak i ochotnicy, są uhonorowani za ich pracę, która niejednokrotnie ratuje życie i zdrowie ludzi. Zapraszam na film z powiatowych obchodów Dnia Strażaka w Słubicach. 20 maja, punktualnie o godzinie 12, na Placu Bohaterów w Słubicach rozpoczęły się powiatowe obchody Dnia Strażaka.
Dzisiaj obchodzimy nasze święto, święto obchodów Dnia Strażaka. Oczywiście Międzynarodowy Dzień Strażaka jest 4 maja, jednak dzisiaj mamy oficjalną zbiórkę, oficjalną uroczystość. Jest to dla nas doskonała okazja Żeby podziękować wszystkim, którzy współpracują z nami, którzy nas wspierają. I oczywiście dziękujemy również wszystkim strażakom i druhom ochotnikom za ich codzienną służbę, za ich gotowość do działania i do poświęcenia dla drugiego człowieka. Obecnie trochę kadrę odmładzamy, no oczywiście cały czas nie ma takiego dużego ruchu fluktuacji, jest to fluktuacja naturalna. Strażacy odchodzą na emeryturę, przyjmujemy młodych, planujemy na koniec maja kolejny nabór, do którego serdecznie zachęcamy, zapraszamy nowych kandydatów do służby w Państwowej Straży Pożarnej.
W uroczystościach uczestniczył zastępca komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, a wśród gości znaleźli się także m.in. przewodniczący Rady Powiatu Słubickiego, a także włodarze gmin powiatu oraz strażacy zza Odry. Strażakom wręczono odznaczenia oraz awanse na wyższe stopnie.
No każdy z nas w dzieciństwie chciał być strażakiem. Marzyłem o tym. Ja akurat jestem druhem, także <laughs> mam nadzieję, że spełniłem swoje marzenia. Może jeszcze nie mam munduru, ale w najbliższym czasie chyba będę miał. Ten wyjątkowy dzień dzisiaj, który jest honorowany przez nas, przez dowództwo Straży Pożarnej, pokazuje, jak ważne zadanie spełniają ci strażacy, którzy pomagają nam, szczególnie w Słubicach. Tutaj wyjeżdżają do zdarzeń drogowych, powodzi i wszelkich innych zdarzeń, a ja ze swojego okna obserwuję codziennie liczbę tych wyjazdów i należy uhonorować właśnie w tak ważnym dniu tych wszystkich strażaków za ich bohaterstwo, za ich odwagę, za ich pracę i mam nadzieję, że ten dzień dla nich będzie dzisiaj pamiętny, bo zostaną odznaczeni złotymi i srebrnymi odznakami i to jest taki dzień, gdzie wszyscy powinniśmy cieszyć się, że mamy tak wspaniałych strażaków w Słubicach, których możemy podziwiać i których praca gwarantuje nam bezpieczeństwo.
Powiatowe obchody Dnia Strażaka to wydarzenie dające możliwość podziękowania za poświęcenie i nieustanną gotowość do niesienia pomocy przedstawicielom jednej z najważniejszych służb ratunkowych. Służby wymagającej odwagi, siły fizycznej i psychicznej, specjalnego wyszkolenia oraz umiejętności pracy w zespole. KLOPS to skrócona nazwa projektu Klimatyczna Loża Pogodnych Seniorów w ramach projektu Uniwersytetu Trzeciego Wieku Seniorzy w Akcji. Podczas kolejnych warsztatów uczestnicy odwiedzili siedzibę naszej telewizji.
Prowadzimy projekt Klimatyczna Loża Pogodnych Seniorów i w ramach tego projektu spotkaliśmy się już wiele razy i rozmawialiśmy o zagrożeniach klimatycznych. Nasza debata była tak intensywna, że doprowadziła do tego, że w maju mamy rekordowo niskie temperatury. Powstrzymaliśmy wiosnę. I teraz musimy się trochę pohamować, bo jak tak dalej będziemy intensywnie pracować nad tym projektem, to dojdzie do tego, że w czerwcu pojawi się kra na Odrze, a w lipcu Pingwiny zasiedlą bocianie gniazda.
Od zapisu newsa przez operatora kamery wraz z setkami i przebitkami, następnie przygotowanie offów, montaż i przesłanie do emisji, wszystkie te etapy przygotowania materiału filmowego omówił nasz redakcyjny zespół. Przyszedł także czas na zmierzenie się naszych gości z okiem telewizyjnej kamery.
Dzisiaj przyszłam zastresowana. Ujawi sobie pan, idzie tutaj, taka radosna, w takim eleganckim płaszczyku z futerkiem na kołnierzyku, na mankietach. Słońce świeci. I raptem biegnie do mnie moja sąsiadka, która jest bardzo miła zwyczajnie. I nawet bez przywitania zaczyna na mnie krzyczeć. Mówi, czy ty jesteś taka stara idiotka? Dlaczego nosisz to futro? Wiesz, ile norek zabito, żeby ci ten płaszczyk udekorować? Ja jej mówię, słuchaj, Magdo, po pierwsze, dzień dobry, po drugie, nie ma norki. To nie norka, to poliester. No, jaka różnica? Ty jesteś głupia. To ile tych poliesterków wyluskano ze skóry, żeby ty tutaj szła i sobie była taka dumna.
Oda do nocnika. O ty z białym łóżkiem, co stoisz pod łóżkiem i w nocnej godzinie przynosisz ulgę całej rodzinie. Na ciebie siada ojciec i matka, na ciebie siada dzieci gromadka. W ciebie biją gromy i wystrzały, a ty stoisz dumny i wytrwały. Więc powiedz, że dzisiaj w ofierze złożę ci świeże. Słuchajcie, nie wiem, czy wyuczały.
Wierzymy, że warsztatowa wizyta seniorów Klopsu w naszym studio przybliżyła gościom kulisy pracy telewizyjnego zespołu i była inspirującym, pełnym pozytywnych emocji spotkaniem. Silne więzi i mocne relacje rodzinne są kluczowe tak w dzieciństwie, jak i w życiu dorosłym. Dla słubickich przedszkoli jest to oczywiste. Z naszą kamerą zajrzeliśmy do przedszkola Jarzębinka.
Rodzinny piknik w przedszkolu Jarzębinka to już długoletnia tradycja, więc i w tym roku, w maju, przedszkolaki wraz z rodzinami spotkały się, aby wspólnie spędzić czas.
Święto wszystkich rodzin. Spotykamy się po to, żeby się zintegrować, żeby te dzieci miały okazję pobawić się wspólnie razem oraz spędzić też czas ze swoimi rodzicami właśnie. Panie każdego roku wymyślają, jaki występ zaprezentują. Ćwiczą przez kilka tygodni intensywnie, żeby się tutaj przed rodzicami zaprezentować. Cieszę się, że ładnie to wszystko wyszło i to jest taki moment, na który naprawdę oczekujemy każdego roku. Jest nas bardzo dużo, przedszkolaków też jest dużo. Dzisiaj nasze przedszkolaki pobiły rekord frekwencji od kilkunastu lat, więc rzeczywiście jest to zauważalne, że jest nas dużo. To nas bardzo cieszy. Pogoda się poprawiła, słonko wyszło, więc nic tylko świętować.
Rodzinny piknik w Jarzębince był doskonałą okazją do świętowania nadchodzących dni mamy i taty. W czwartek, 15 maja w Galerii Okno Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury odbyło się spotkanie z laureatami przeglądu Powiatowego Lubuskiego Konkursu Fotograficznego PRO ARTE 2025.
W tym roku był temat, który moim zdaniem na początku trochę onieśmielał, bo było piękno otaczającego nas świata. I z jednej strony to może być wszystko, bo piękny jest kwiat, który widzimy, wiosna, która rozkwita, ale tak naprawdę, żeby zrobić dobre zdjęcie do tego konkursu, trzeba wyjść z domu, trzeba poobserwować, trzeba wyjąć ten aparat czy telefon. I tutaj w dużej mierze mamy fotografie osób, które zajmują się zdjęciami, które gdzieś tam się kształcą, czy przy Galerii Okno, czy w szkole. I widać w tych zdjęciach trochę inne patrzenie na ten otaczający nas świat. Gdzieś zauważenie detalu, pewnej harmonii, grafiki, która się przejawia w różnych formach. Więc moim zdaniem bardzo ciekawe, interesujące prace i myślę, że mamy też bardzo dobrych reprezentantów do etapu wojewódzkiego.
Fotografia jest taką dziedziną bardzo wielowymiarową. Można tam bardzo różnie ująć temat, można różnie ująć formę, światło, to wszystko składa się na to, czym jest fotografia. Ale cieszy mnie bardzo, że ta młodzież, te dzieciaki są wrażliwe i rzeczywiście potrafią to wyłapywać. Przy czym zjawisko, które jest charakterystyczne, w zasadzie można już to określić zjawiskiem, to to, że te młodsze dzieci są bardzo spontaniczne, żywiołowe i reagują w sposób naturalny i właśnie żywiołowy na takie piękno natury, bo taki jest temat, piękno świata otaczającego. I najwięcej zdjęć właśnie ta najmłodsza grupa narobiła. I to są oczywiście takie bardzo naturalne reakcje. Niektóre są bardzo proste, reagują na kolor kwiata lub na zwierzaczka jakiegoś siedzącego na roślinie, ale są też prace, w których widać przede wszystkim ładny kadr, przemyślane są te kompozycje i cieszą oko. Rzeczywiście miło było wybierać, nie było łatwo, bo co do niektórych prac musieliśmy troszkę się, no może nie pokłócić, ale przedyskutować. Bardzo ciekawe też były mniej liczne, ale bardziej dopracowane, przemyślane prace starszych. Są bardzo inspirujące, niektóre są poetyckie, niektóre łapią piękne światło, dobry kadr. No myślę, że jest nadzieja w tej młodzieży.
Wszystkim nominowanym do finału wojewódzkiego oraz wszystkim wyróżnionym gratulujemy, natomiast szczegółowe wyniki przeglądu znajdują się na profilu facebookowym Galerii Okno Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury. Sport i rekreacja dopasowane do wieku to jeden z atutów wydarzenia, na którego zapowiedź Państwa zapraszam. Już za kilka dni odbędzie się kolejna edycja polsko-niemieckiego festynu sportowo-rekreacyjnego dla seniorów i osób z niepełnosprawnościami. Oto zapowiedź wydarzenia.
W imieniu Słubickiego Ośrodka Sportu zapraszamy serdecznie seniorów na wydarzenie 28 maja na polu golfowym przy Sosirze, Dębowa Polana. Startujemy o godzinie 15. Jest to festyn polsko-niemiecki, już cykliczna impreza, która wpisała się w nasz harmonogram imprez. Oczywiście zawsze mamy dużą frekwencję. Dobrze wiemy, że słubiccy seniorzy, jak i oczywiście nasi sąsiedzi są bardzo aktywni, więc zawsze tych seniorów jest dużo. Zaczynamy o godzinie 15, później mamy małą, krótką rozgrzeweczkę.
I takie ćwiczenia bardziej sprawnościowe, rozwojowe, po to, żeby sympatycznie i przyjemnie spędzić czas wspólnie. Oczywiście nie zabraknie poczęstunku i takich niespodzianek dla naszych seniorów. Także zachęcamy seniorów do uczestniczenia w tym naszym wydarzeniu. Zabierzcie ze sobą dobry humor, wygodny strój, a my zaopiekujemy się już Wami tutaj na miejscu. Widzimy się 28 maja na polu golfowym Dębowa Polana przy Sosirze. Do zobaczenia.
Na boisku ze sztuczną nawierzchnią Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji ponownie zagościła piłka nożna. O tym sportowym wydarzeniu mówi prezes SOSiR-u pan Ryszard Chustecki.
Słubicki Ośrodek Sportu bardzo dobrze i od wielu lat współpracuje ze Szkolnym Związkiem Sportowym Ziemia Lubuska. Staramy się wspólnie razem organizować te wydarzenia, które możemy na naszych obiektach przeprowadzić. I tutaj nie ukrywam, że prezes Zbigniew Bermes bardzo dobrze współpracując z nami zleca nam po prostu organizację zarówno wydarzeń lekkoatletycznych, jak i wydarzeń piłkarskich. Dzisiaj akurat mamy finał Lubuskiej Olimpiady Młodzieży Szkolnej. Cieszy nas bardzo, że taka liczna grupa chłopców, bo są 4 zespoły w finale, 3 zespoły damskie w finale startujące. Myślę, że to dla nich będzie dobra edukacja, dobre przygotowanie piłkarskie i to, co możemy od siebie dać jako Słubice, dobrą organizację, dobre obiekty sportowe dla tych młodych ludzi. Niech się rozwijają, niech po prostu promują piłkę nożną nie tylko w województwie, ale również w kraju.
Finał wojewódzki Lubuskiej Olimpiady Młodzieży w piłce nożnej dziewcząt zakończył się zwycięstwem drużyny ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Kostrzynie nad Odrą przed zespołem Szkoły Podstawowej nr 2 w Świebodzinie i drużyną ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Sulechowie. Natomiast w turnieju chłopców najlepsi byli reprezentanci Szkoły Podstawowej nr 3 ze Wschowy przed drużyną ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Słubicach i zespołem ze Szkoły Podstawowej nr 8 w Nowej Soli. Za podium znaleźli się piłkarze ze Szkoły Podstawowej nr 21 w Gorzowie Wielkopolskim. Zwycięzcom i wszystkim pozostałym uczestnikom gratulujemy woli walki, jaką wykazali podczas całego turnieju.
Stałym elementem naszego serwisu są cotygodniowe informacje dotyczące wydarzeń kulturalnych odbywających się po obu stronach Odry, do uczestnictwa w których chcemy Państwa bardzo gorąco zachęcać. City Events to najlepszy informator o życiu kulturalnym Słubic i Frankfurtu nad Odrą. Sprawdź, bo być może w najbliższy weekend wybierzesz się na koncert, przedstawienie teatralne, operę lub balet. Na koncerty we Frankfurckiej Filharmonii obowiązują specjalne czeki, które obniżą cenę Twojego biletu. Kupisz je w Słubickim Miejskim Ośrodku Kultury. Wszystkie informacje o imprezach kulturalnych w Dwumieście znajdziecie po polsku na stronie internetowej www.frankfurt-slubice.eu oraz w wersji papierowej kalendarza. Jednym z najbliższych wydarzeń będzie zwiedzanie tematyczne, czyli oprowadzanie dzieci po Frankfurcie z babcią Gerdą. Wydarzenie odbędzie się w sobotę 31 maja o godzinie 11, a start przy polsko-niemieckiej informacji turystycznej we Frankfurcie nad Odrą. Po szczegóły, jak zawsze, zapraszam na stronę kalendarza. Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast po serwisie zapraszam Państwa na kilka ciekawych pozycji. Pierwsza z nich to rozmowa na horyzoncie z Tomaszem Sobanią. Tomasz to biegacz ekstremalny, pisarz, podróżnik, nazywany jest polskim Forrest Gumpem. Kolejna pozycja to najnowszy serwis Lubuskiego Centrum Informacyjnego Region Południe. Następnie materiał ze spotkania z przedsiębiorcami w Centrum Medycznym Brandmed w Słubicach i wreszcie film Świadkowie Historii, będący lekcją regionalną z okazji 80-lecia Słubic. Teraz to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.